O kur, ale żeś poszedł zajebiście. Panowie, to kurwa jest. Ale będzie łódź.
Marek, daj mi kawałek sklejki.
Bardziej już nie całość. Jak pakujemy tak? Ja już zawiążę, przełożyłem. Pierdzi się znowu. Weszło, weszło. A ty się dżownicę wpierdziela.
Uwaga, bo tu się... Dobra, nie trzeba.
Ja myślę, że Kamil tak. Musisz takie podpunkty wymienić, które powiesz. Jesteśmy na ostatnim zgrupowaniu TIMu przed wyjazdem do Szwecji. Są wszystkie trzy osoby, które wezmą udział w wyjeździe. Dotarliśmy na miejsce z lekkimi przygodami. Urwał się wał w łazie, jednak na dwóch kołach dał radę dojechać. Po drodze w Hiluxie woda wlała mi się na maskę, jednak na szczęście filtr powietrza nie wciągnął wody, także jesteśmy. Mamy cały sprzęt, który jest potrzebny do przetestowania, no i spróbujemy dzisiaj złowić jakieś ryby, powalczyć z, z nimi i przetestować sprzęt. Woda jest lekko podniesiona, ale mm, wiemy, gdzie łapać o tej porze roku, więc myślę, że przygoda dopisze dzisiaj.
O kur...
Ale po co tam to?
Stary.
Dobra. Jak widać, łódka już jest zwodowana, my jesteśmy przygotowani, za chwilę ruszamy na połowy.
Stara z drugiej strony.
Zobaczymy, jak się będzie sprawowało. Jest to drugi raz, kiedy łódka stoi na wodzie i kiedy będziemy ją ponownie testowali przed wyjazdem, który się zbliża wielkimi krokami.
Ty, idzie w tym silniku. To musi być przygotowani.
Kolejne spotkanie TIMu Pleciona tutaj nad rzeką Bug, widzimy. E, przyjechaliśmy dzisiaj połowić szczupaka, okonia pewnie jakiegoś się trafi jeszcze. No i powiem, że dzisiaj bardzo, ale to bardzo liczę na, na jakiegoś bolka.
Przed nami jest tutaj taki brzeg, lekko podtopione trawy, starorzecze, z którego wypływa ciepła woda. I tutaj podejrzewam, że dosyć jest taki stromy skok, taki kant i że u dołu tego kantu będzie się gromadziła woda, ponieważ woda, ryba, znaczy się, bo woda tutaj troszkę tak kręci, więc będziemy rzucać na górę tego stoku i ściągać ją powolutku, tą gumę do dołu i może tam przy dole coś ją przeatakuje. Kla- technika klasyczny opad, główka dwadzieścia albo siedemnaście gramów, zobaczymy, co się lepiej sprawdzi i jedziemy. Żeby nie padało, nie? Jezus, co to jest, kurwa? Kurwa, co to jest? Jezus, takiego wariactwa to nie miałem jeszcze. O Jezus Maria, to jest jakiś potwór, kurwa! Ja pierdolę, całe ręce mi chodzą, kurwa. Sum, kurwa. Ja pierdolę, myślałem, że to kurwa jakiś sandał albo boleń. Nie no, kurwa, on się nie zmęczy. Chodź tu. Dawaj go. Ale ma siłę. O Jezu, kurwa. Ładny jest. Ma ponad metr. Metr dziesięć, metr, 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 metr piętnaście. <laughs> Kurwa. No. Mam go.
Jest! Już myślałem, że go nie wyjmę w tym nurcie. A, on był zapięty, zobacz. Przez wargę. Od środka. A, a, a. Mu przeszło tam po prostu. Te ślady widać, jakie ma po pijawach, go obrosły cholery jedne. Ściągamy te pijawy z niego. Nie chcą zejść łajzy. O. Bardzo ładnie. O. Okropnie go tu zjadłem. Biedaczka. Dobra, już jest czysty. Tutaj miał taką tą tą. Numer dwadzieścia sześć. Proszę, niziutki numerek taki ma. Odpłynął. Jest. dwadzieścia osiem numerek, osiemdziesiąt dwa. Piękna ryba w Bugu, na Bugu. Piękny szczupak. Takie, takiego właśnie szukaliśmy tutaj. O. Poszedł.
Pierwsze testy, człowieku, pa! Przerzucie pięciogramową główką.
Fishmaker?
Fishmaker.
Fishmaker, no.
Ładnie panowie pokazali.
Proszę.
Ład...
Proszę pokazać do kamery. Fishmaker firmy Dragon. Pierwszy rzut pięciogramowa główka, wyrzut jeden siedem.
Połamana będę. Musiał, musiałeś puknąć w samochodzie.
Nie, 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 to ryba była, człowieku. Tak przyjebało, no nie dało rady, starałem wyciągnąć.
Ryba przywaliła?
Co? Ryba była!
Co?
Złamała kij, miałem rybę na kiju, po prostu, rozumiesz?
No pokaż to, gdzie?
Walka jak się masz. Zwrotne szóstki trzeba pokazać. Ale zwrot, zwrot, zwrotne. Ładna, ładnie zwrotna jest!
On jest fajna na Staniemy tam na chwilę.
Dobra miejscówka tam może być.
pięć metrów do przodu gdzieś.
To jest tutaj absolutny killer dzisiejszego dnia. Yy, bandziorek Janusz Wideł. Bardzo fajna praca, no dzisiaj na nie bar-, bardzo dużo, znaczy, znaczy niestety nieduże szczupaki. Takie szczupaki do sześćdziesięciu centymetrów, parę było sztuk na to. Yy, dalej druga przynęta, yy, kanibal. To właśnie widać kanibal po, po, wal-, po walce z małym szczupaczkiem, odciął mu ogonek też.
Bez ogonka.
Yy, no i co, fajne, fajna zabawa. Yy, mieliśmy kilka fajnych ryb. Yy, była zabawa z sumem.
No tam szczupak wpadł, prawda, no i udało mi się sandaczyka trafić, prawda, na, na moją ulubioną przynętę, że tak powiem, na opad to jest lunatyk, prawda, główką dwadzieścia gram, piąteczka pięć zero, rzuciłem tak ładnie przy burcie wzdłuż rzeki, prawda, też rzuciłem to, tym lunatykiem. Ogonek ładnie widocznie pracował, bo nagle poczułem mocne uderzenie w kij, szybkie zacięcie, prawda, i, i, i udało się, udało się, sandacz wszedł. No nie za wielki, ale też nie mały, siedemdziesiąt trzy centymetry, prawda. Powalczyłem, bawiłem się, no a później na koniec jeszcze udało mi się trafić tam z kolegą, jak byliśmy na Starorzeczu, takiego szczupaczka pięćdziesiąt pięć centymetrów, także dostał buziaka i wpuściłem go do wody z powrotem.
Trening przed Szwecją, yy, można powiedzieć, że wypadł całkiem fajnie. Yy, Ryby dopisały, sprzęt sprawdziliśmy. Okazało się, że właśnie o, tutaj niektóry sprzęt już nie pojedzie z nami na przykład na wyjazd.
No, o kurde.
Bo <laughs> się po, połamał.
<laughs> Jak on się łamie ten sprzęt. Jak ten fishmaker Dragona się w trzech częściach mamy kij fishmakera od Dragona.
Połamał się. Połamał się w kilku. Połamał się sprzęt w kilku.
No szkoda, szkoda. Ale no...
Połamał się w ki- kilku miejscach, tak, nie.
Dobrze mam gwarancję, prawda? Dobrze mam gwarancję. Mam nadzieję, przed, że przed wyjazdem zdążysz naprawić. No bo naprawdę lubię łowienie, łowienie takie właśnie lekki kij, delikatne przynęty, główka tak dwa pięć grama, prawda? E, gumka pięć centymetrów, naprawdę duże szczupaki potrafią uderzyć w tak małą przynętę i to jest naprawdę fajna zabawa na takim kiju. Niezastąpiona bym powiedział, naprawdę. Także no, będziemy tam próbowali różnych metod.